To zwyczajny wieczór. Jeden z tych, które zaczynają się bez oczekiwań, a kończą zupełnie inaczej, niż się zaczęły. W domu panuje półmrok, powietrze jest spokojne, słowa płyną swobodnie, jeden żart prowadzi do drugiego. Czuje się zrelaksowany, może nawet bardziej niż zwykle. Ona jest przed nim, krągła, pewna siebie, z tym sposobem poruszania się, którego nie trzeba tłumaczyć. Niczego nie obiecuje, a sugeruje wszystko. I czasami właśnie to doprowadza cię do szału. Nazywam się doktor Elis Rossi i chcę, żebyście od razu zrozumieli jedno. To, czego zaraz wysłuchacie, nie jest zmyślona historia, by wstrząsnąć, ale sytuacja, która na różne sposoby zdarza się znacznie częściej, niż moglibyście przypuszczać, zwłaszcza po osiągnięciu pewnego wieku. Ponieważ pożądanie pozostaje żywe, umysł pędzi, ale ciało kieruje się innymi zasadami. Dystans między nimi się zmniejsza. Ich gesty stają się wolniejsze, bardziej przemyślane. Czuje to znajome uczucie, tę znajomą reakcję, która w głębi duszy go uspokaja. To wciąż ja, myśli. Wszystko nadal działa. To myśl, którą wielu mężczyzn ma, nawet nie wypowiadając jej na głos. Myśl, która daje im poczucie bezpieczeństwa, sprawia, że czują się obecni, żywi. Odwraca się. Nic nie mówi. Półuśmiech. Ciche zaproszenie, które nie wymaga słów. Podchodzi, pewnie, może z nutą entuzjazmu. To chwila. Naturalny, spontaniczny gest. Ale natychmiast coś się zmienia. Nie tak, jak się spodziewała. Nie tak, jak tysiąc razy w życiu. Na początku to tylko dziwne uczucie. Inny ucisk. Chwila wahania. Myśli, że to minie, że to tylko kwestia sekundy. Ale ta sekunda się wydłuża. Jego mięśnie się napinają. Jego ciało, zamiast się poddać, zdaje się stawiać opór. Nie ból, nie przyjemność. Coś pomiędzy. Coś, co nie powinno się dziać, a jednak się dzieje.
Zauważa to. Czuje, jak sztywnieje. Odwraca się lekko i pyta, czy wszystko w porządku. On odpowiada, że tak, zbyt szybko. Nie chce zepsuć tej chwili. Nie chce sprawiać wrażenia niepewnego. Ale w głębi duszy czuje, że serce bije mu szybciej. Jego oddech się zmienia. Myśli pędzą. Czekaj, dlaczego on się nie rusza? Dlaczego ja nie mogę? Wtedy pojawia się strach. Bo kiedy ciało nie reaguje tak, jak powinno, przejmuje kontrolę głowa. A głowa, w pewnych sytuacjach, jest najgorszym wrogiem. Im więcej o tym myśli, tym bardziej się spajne. Im bardziej się spajne, tym mniej ciało współpracuje. Idealny cykl. I okropny. Próbuje go pocieszyć. Mówi mu, żeby zachował spokój, żeby oddychał, żeby się nie forsował. Ale teraz wyraźnie czuje, że coś utknęło. Nie idzie do przodu. Nie cofa się. To absurdalne, żenujące, wręcz surrealistyczne uczucie. Jedno z tych, których nie wyobrażasz sobie, że ci się przydarzy, dopóki się nie stanie. Natychmiast pojawia się wstyd. Głęboki, dziecinny wstyd, trudny do opanowania. To nie może się naprawdę dziać, myśli. Nie ze mną. Nie teraz. A jednak tak. To się zdarza. Bo po pięćdziesiątce męskie ciało potrafi reagować nieprzewidywalnie, gdy silne pobudzenie, napięcie emocjonalne i sztywność mięśni łączą się ze sobą. W moim biurze widzę mężczyzn opowiadających mi podobne historie cichym, niemal szeptem. Jakby wypowiedzenie ich na głos miało uczynić je bardziej realnymi, poważniejszymi. Ale prawda jest prosta, to nie ciało zdradza. To brak wiedzy. Sytuacja się nie poprawia. Próbuje poruszać się ostrożnie, ale każda próba zdaje się pogarszać sytuację. Jest teraz poważnie zaniepokojona. Już się nie śmieje. Nie żartuje. Rozumie, że to nie kwestia pożądania, ale kontroli. A kiedy kontrola zdaje się wymykać, ogarnia ją strach.
Ktoś mówi coś, czego nikt nigdy nie chce powiedzieć w takiej chwili. Może, może lepiej wezwać karetkę. Nie dlatego, że istnieje bezpośrednie zagrożenie, ale dlatego, że wstyd ustąpił miejsca panice. A panika, jak wszyscy wiemy, nigdy nie jest dobrym doradcą. Przyjazd karetki jest niemal nierealny. Niebieskie światła oświetlają ulicę. Sąsiedzi patrzą. Niektórzy wyobrażają sobie, kto wie, co. Nikt nie zna prawdy. I może tak jest lepiej. W karetce nie ma tragedii. Jest mężczyzna, który właśnie nauczył się fundamentalnej lekcji: pragnienie należy zaakceptować, a nie wymuszać. Wszystko rozwiązuje się samo, bez poważniejszych konsekwencji. Spokojnie. Z czasem. Z odprężeniem, które przychodzi, gdy strach w końcu ustępuje. I w tym momencie, gdy zażenowanie powoli ustępuje miejsca uldze, rozumie coś, czego nikt mu tak naprawdę nigdy nie wyjaśnił. Po pięćdziesiątce nie należy gonić za przyjemnością, jak to było w dwudziestce. Należy jej słuchać. Należy ją szanować. Ciało domaga się więcej uwagi, więcej stopniowania, więcej świadomości. To nie strata. To zmiana. A każdą zmianą można się cieszyć, jeśli się o tym wie. A gdy noc powoli znów cichnie, gdy niebieskie światła karetki gasną, a droga wraca do normalnego tempa, pozostaje uczucie, które wielu mężczyzn dobrze zna, choć rzadko się do niego przyznają. Uczucie, że zostali zaskoczeni przez własne ciało. Nie zdradzeni, ale po prostu niewystarczająco wysłuchani. Bo ciało z czasem nigdy nie przestaje mówić. Zmienia język. Staje się subtelniejsze, wolniejsze, bardziej wymagające. Domaga się szacunku, uwagi, towarzyszenia, a nie popychania. A kiedy nauczysz się je rozumieć, kiedy przestaniesz forsować i zaczniesz słuchać, odkryjesz, że przyjemność nie tylko powraca, ale staje się głębsza, bardziej świadoma, bardziej realna. Nie chodzi o wyniki. Nie chodzi o rywalizację. Chodzi o bliskość z samym sobą, zanim poznamy kogoś innego. I właśnie stąd bierze się prawdziwa pewność siebie. Nie z udowadniania, ale z czucia. Nie z kontrolowania, ale z odpuszczania w odpowiedni sposób.
Jeśli ta historia wywołała uśmiech, refleksję lub dostrzegłeś sobie jakąś cząstkę siebie, to jesteś we właściwym miejscu. Tutaj rozmawiamy o ciele, wieku, pragnieniach i samopoczuciu bez osądzania i zażenowania. Bo dorastanie nie oznacza poddania się. To nauka czegoś nowego. Nazywam się doktor Elis Rossi i to jest Przyjemność bez wieku. Bądźcie na bieżąco. Subskrybujcie kanał. To, co najlepsze, często przychodzi tu i teraz. Jeśli słuchasz tej historii i czujesz więź, wiedz, że nie jesteś sam. Takie rzeczy się zdarzają. A rozmowa o nich, nawet poprzez historię, która wywołuje uśmiech i skłania do refleksji, to pierwszy krok do doświadczania ich bez strachu. Przyjemność nie ma wieku, ale wymaga zrozumienia. Zostań tutaj. Subskrybuj kanał. Ponieważ ciało się zmienia, ale prawo do dobrego samopoczucia pozostaje niezmienne.